Przedstawiamy Państwu zbiór filmów, które kształtowały kino na przestrzeni lat i wyraźnie zarysowały się w jego historii. Filmy, które w pierwszej połowie dwudziestego wieku były kochane, nagradzane i podziwiane. Dzisiaj jednak zapomniane. Pierwszy z nich to film pod tytułem Skrzydła, w reżyserii Williama Wellmana. Obraz powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Był to film o tematyce bardzo zbliżonej do czasów jego stworzenia. Opowiadał o wojnie, miłości i odwadze. Fabuła filmu skupia się na losie dwóch młodzieńców. Oboje pragną zostać pilotami. Gdy zbliża się wojna, zaciągają się do armii i zostają pilotami w amerykańskich służbach powietrznych. Młodzieńcy rywalizują ze sobą i po pewnym czasie stają się przyjaciółmi. Film zrealizowany został z epickim wręcz rozmachem i doborową obsadą. To w nim kształtowały się takie ikony kina jak Gary Cooper czy Richard Allen. W filmie nie zabrakło też najpiękniejszej i najbardziej pożądanej aktorki tamtych lat, którą była Robin Ralston. Tłem historycznym niemego filmu była bitwa powietrzna nad Francją. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku miała miejsce pierwsza gala wręczenia Oscarów. Przedstawiany film zdobył na niej dwie statuetki, w tym za najlepszy film. Druga figurka powędrowała w ręce osób odpowiedzialnych za efekty inżynierskie. Nie ulega wątpliwości, że Akademia miała słuszność nagradzając ten film. Sceny walk powietrznych, znakomita gra aktorska i świetna fabuła czyniły z obrazu arcydzieło. Reżyser zafundował widzom znakomitą przygodę, która trwała ponad sto sześćdziesiąt minut. Bez wątpienia obowiązkowa pozycja w filmotece każdego konesera.